Zapraszam na fragmenty wywiadu z francuską medium, która, co podkreślam, praktykuje za darmo, to znaczy nie pobiera opłat za swoje usługi mediumiczne. Na waszej wizytówce widziałem, że napisała pani, że uważa się za medium spirytystyczne.
Alors, sur votre carte de visite, j'ai vu que vous avez marqué que vous vous définissez comme médium spirit. Est-ce que vous pouvez m'en dire plus?
Czy może pani powiedzieć coś więcej? Czy to jest pani zawód?
C'est votre métier?
Nie.
Non.
Nie praktykuje pani zawodowo?
Ah, vous n'exercez pas de façon professionnelle?
Pas de façon professionnelle, qui me demande euh, euh, au quotidien ou pas, ou euh, dans la nuit, euh, des gens qui sont un peu perdus viennent me voir.
Nie jestem medium zawodowym. Praktykuję na co dzień, albo kilka razy w miesiącu, albo w roku, albo gdy ktoś poprosi. Czym jest medium spirytystyczne?
Oui, c'est vrai. Alors en fait, une médium tout court, un flash, spontané ou pas.
Najprościej mówiąc, czy to medium spontaniczne, czy nie, jako medium spirytystyczne mam nieustanny kontakt.
Une médium spirit, c'est parce que je suis toujours connectée en fait.
Dzieją się jakieś rzeczy wokół nas?
Il se passe des choses autour de nous?
Euh, tout à fait. Il se passe plein de choses.
Dokładnie tak, dzieje się dużo rzeczy. To znaczy, świat niewidzialny jest dla pana niewidzialny, a dla mnie nie.
C'est-à-dire que l'invisible, pour vous, c'est invisible. Et pour moi, ça ne l'est pas.
To jest inny świat. Żyję w dwóch równoległych światach.
C'est un autre monde. Je vis dans deux mondes parallèles en fait.
Od kiedy ma pani tę umiejętność?
Et depuis quand ces, ces perceptions?
Od czwartego roku życia.
Depuis mes quatre ans.
Proszę wyjaśnić, jak pani to widzi.
Alors expliquez-nous comment vous voyez.
Spotykam kogoś, patrzę na niego i prześwietlam go jak skaner.
Alors voilà, euh, je rencontre quelqu'un, je le regarde, moi je passe un scanner en fait. Alors c'est un grand mot, mais je sais ce qui peut être sa maladie, les points faibles, euh, le chagrin.
To może zbyt wiele powiedziane, ale wiem, co może mu dolegać. Jego choroba, słabe punkty, troski. To może być skomplikowane, ale często mówią mi, żebym za bardzo w nich nie grzebała.
C'est vrai que ça peut être complexe, mais on m'a souvent dit, oh là là, me regarde pas trop parce que <laughs> c'est ennuyant.
Et ça fait peur.
Można się przestraszyć.
Et tout à fait, ça peut, ça, ça peut. Mais c'est aussi une forme d'humanité.
Tak, ale to jest też rodzaj humanitaryzmu. Mogę być terapeutką, mówię o sobie, że jestem terapeutką mediumiczną, ponieważ ktoś, kto do mnie przychodzi, przynosi ze sobą swoje problemy, a ja jestem terapeutką chwili aktualnej.
C'est-à-dire que je peux être une thérapeute, moi je m'appelle une thérapeute de, de médium, parce que quelqu'un qui me consulte va venir pour des soucis. Et moi, je suis une thérapeute de sa vie du moment, l'heure où je suis avec, avec lui, parce que je vais aller en profondeur.
Będę sięgała w głąb tej osoby. Zwykle terapeutka najpierw wysłuchuje pacjenta, a ja widzę wasze życie.
Sauf que le thérapeute va écouter le chagrin du moment. Et moi, je vous, je vous vois votre vie.
To znaczy, że będę mówiła o waszym dziadku, który już nie żyje, będę podawała imiona, nie wiem dlaczego.
C'est-à-dire que je vais parler du grand-père qui n'est plus. Je donnais des prénoms, mais ça, je ne sais pas pourquoi. Tout me vient, j'ai des flashs, je dis.
Wszystko przychodzi mi samo, mam przebłyski i ktoś mówi, ale to jest moja chrzestna, dlaczego pani mi o tym mówi?
Alors la personne me dit, mais ça, c'est oh, c'est ma marraine, ou pourquoi vous me parlez de ça? Mais ça, c'est mon fils.
A to jest mój syn.
Ah, mais ça, c'est mon mari. Je vous ai rien dit, non.
Gdy ktoś jest u mnie, jestem tylko dla tej osoby.
Parce que quand elle est là, je suis pour elle.
I to prawda, że ta strona mediumiczna terapii sięga bardzo, bardzo głęboko.
Et c'est vrai que ce côté médium, c'est une thérapie, mais en profondeur, vraiment, vraiment, vraiment.
Dana osoba wychodzi i mówi, wow.
La personne repart, elle se dit, waouh.
Vous l'avez toujours vécu comme ça?
Zawsze tak pani to przeżywała?
Voilà, je, je l'ai vécu avec ma propre famille, je l'ai vécu avec ma sœur lors de son décès, avant son décès.
Tak, zawsze przeżywam mediumizm z moją rodziną, z moją siostrą, zanim zmarła.
Enfin, je sais, je vois.
Vous avez vu le décès
Widziała pani śmierć swojej siostry?
Oui, oui.
avant?
Tak.
Vous lui avez dit?
Uprzedziła ją pani? Nie. A swojej rodzinie pani powiedziała?
Et à votre famille, vous l'avez dit à votre famille?
Powiedziałam mamie.
Je l'ai dit à ma maman. Elle m'a, elle, elle sait qui je suis.
Ona wie, kim jestem. Nikt tak naprawdę nie chce wiedzieć.
Personne ne veut vraiment... On m'entend, on m'écoute.
Czy to jest dziedziczne?
C'est un don héréditaire?
C'est héréditaire.
Tak, to jest dziedziczne.
Mon grand-père était comme ça.
Mój dziadek taki był.
Mais ça a sauté une génération quand même?
Ale to jednak przeskoczyło o jedno pokolenie.
Euh, pas forcément, pas forcément, parce que j'ai mes enfants qui ont un peu d'intuition et ma fille, là, elle commence à, à me faire peur.
Niekoniecznie. Moje dzieci mają rozwiniętą intuicję, a córki zaczynam się troszkę obawiać.
Czy gdy pani widzi, czy to jest rozmyte, czy to jest bardzo wyraźne, czy widzi go pani tak, jak widzi pani teraz
Alors quand vous voyez, vous voyez comment? Est-ce que c'est flou? Est-ce que c'est très net? Est-ce que vous voyez, vous le voyez comme vous me voyez là?
C'est ça, c'est très net.
mnie? Tak jest, to jest bardzo wyraźne.
C'est ça, c'est ça l'incroyable.
W kolorze?
En couleur?
W kolorze, tak jak teraz pana widzę.
Euh, en couleur, oui, comme je vous vois.
Gdy widzi pani umarłych, czy ukazują się tak, jak mają ochotę się ukazać?
Par exemple, si vous voyez des défunts, est-ce qu'ils se présentent comme ils ont envie de se présenter?
Comme ils étaient dans leur vie,
Tak jak wyglądali za życia,
Comme ils sont dans leur vie.
au meilleur de leur forme.
gdy byli w najlepszej formie. Czy zawsze przychodzą po to, by przekazać jakąś wiadomość?
Et à chaque fois qu'ils se présentent, c'est parce qu'ils ont un message à délivrer?
C'est ça. C'est un message à délivrer.
Dokładnie tak, to jest wiadomość do przekazania.
Que ce soit, des fois, il m'arrive de dire à une amie, oh, dis donc, moi, ton père qui m'a dit ça.
Czasami zdarza mi się powiedzieć koleżance, słuchaj, twój ojciec powiedział mi to, ona mi mówi, a skąd ty to wiesz?
Et elle me dit, il y a une vie. Et je le traverse en, en ce moment pour avoir perdu mon compagnon et vivre au, au quotidien des choses qui me rappellent lui.
Tam jest życie. Ja teraz przez to przechodzę, bo straciłam partnera. Codziennie widzę coś, co mi go przypomina. Czasami można by oszaleć, na przykład przesuwające się przedmioty.
Euh, c'est affolant, c'est presque affolant, des objets qui bougent. Donc forcément, je, je le vis.
Więc ja to przeżywam.
Je l'ai vécu avec ma fille qui m'a dit, maman, c'est vrai.
Również z moją córką, która mi mówi, mamo, to prawda.
On joue du piano toutes les deux, donc un exemple de vie.
Przykład z życia. Razem z córką gramy na pianinie.
Et ma fille, à un moment donné, s'est mise au piano.
Córka zaczęła grać i nagle rozbrzmiały dodatkowe nuty.
Et des notes sont venues jouer. Or,
Jakby to była gra na cztery ręce.
Comme si c'était un piano à quatre mains.
tout, c'était très bizarre.
To było bardzo dziwne, a w dodatku to zarejestrowałyśmy.
Et on, on s'est enregistré, hein, vraiment. Hein. Et les notes sont complètement euh, à côté de...
No i te dźwięki zupełnie odbiegają od tego, co grała córka.
C'est une force, d'une énergie incroyable pour un défunt, de se, de se montrer ou de se...
To jest siła i niesamowita energia, wysiłek dla zmarłego, by się zamanifestować.
De, de, c'est pas physique.
To nie jest fizyczne, więc tylko dusza tu jest i trzeba szalonej energii, by nacisnąć na klawisze.
Donc c'est juste euh, l'âme qui est là. Il faut une énergie folle pour appuyer sur des touches.
To tak jak ci, którzy przekazują komunikaty w formie elektronicznej
C'est comme ceux qui font des messages en T C I, transfert ces messages,
C'est ça, c'est ça,
przez transkomunikację.
transcommunication.
tout à fait. En allumant un, un, on va dire une radio, ou euh, entendre une voix.
Dokładnie tak, włączając radio albo słysząc jakiś głos. U mnie to się zdarza na co dzień, więc nie ma w tym logiki, dzieje się tyle rzeczy.
Moi, c'est au quotidien, donc forcément, c'est pas très logique. Chez moi, il se passe beaucoup de choses.
Pani to się wydaje
Ça vous semble normal.
Ben moi, je vis avec depuis toujours.
normalne. Ja żyję z tym od zawsze.
Oui.
Czy idąc ulicą potrafi się pani odciąć,
Dans la rue, est-ce que vous pouvez
Anticiper?
powiedzieć, że to koniec, zostawcie mnie trochę w spokoju, nie chcę niczego widzieć, czy może pani sobie spokojnie pospacerować?
anticiper ou même dire euh, basta, laissez-moi tranquille un petit peu, je veux rien voir?
Oh, j'aimerais,
Est-ce que vous pouvez vous balader tranquille?
Chciałabym.
j'aimerais. Non.
Nie
Vous n'arrivez pas à couper.
C'est très difficile.
potrafi pani się odciąć.
Des fois, j'aimerais fermer le volet,
To jest bardzo trudne,
Et
comme je dis.
a w tłumie to już musi być okropne.
dans une foule, ça doit être l'enfer.
Moim od dawna problemem jest to, że gdziekolwiek nie pójdę, staram się wmówić sobie, że teraz będę jak inni, będę żyć, wyjdę do kawiarni, ale to jest silniejsze ode mnie.
Mais oui, parce que c'est le problème de ma vie, c'est que je n'importe où je vais, euh, j'essaye de me dire, bon, aujourd'hui, tu es comme tout le monde, hein, tu vois, tu vas faire, tu vas vivre, tu vas prendre un verre, mais c'est plus fort que moi.
Moje spojrzenie prędzej czy później zawiesi się na kimś i ten ktoś przeżywa jakieś troski.
J'ai un regard qui va être attiré à un moment donné vers quelqu'un, et ce quelqu'un est en situation de chagrin.
Wtedy odpływam w jego kierunku.
Donc, je pars vers lui ou vers elle, mais c'est au quotidien, mais je, ça fait partie de ma vie, donc je pense que je ne peux pas me l'enlever, ça.
Ale to są rzeczy codzienne, więc nie sądzę, abym mogła się od tego odsunąć.
Mais le pire, c'est pour moi aussi.
Ale najgorsze jest to, że widzę też moje sprawy.
En général, le médium ne voit pas pour elle.
Zwykle medium nie dostrzega własnego życia, a przynajmniej bardzo rzadko.
C'est très rare. Mais moi, c'est toute ma vie qui se déroule. Tout ce que j'ai dit, c'est toujours, c'est ma vie.
Ale u mnie to całe moje życie mam przed oczami. Więc dostrzega pani zmarłych członków swojej rodziny.
Donc vous voyez les gens de votre famille qui, qui sont décédés.
Tak,
Tout à fait.
Et ils vous, ils vous donnent des conseils?
dokładnie tak. Udzielają pani rad?
Ah ben, souvent, oui, mais j'ai toujours connecté, de toute façon.
Często, ale ja i tak jestem cały czas połączona, więc też nieraz proszę o coś.
Donc, moi aussi, je demande. Euh, on n'est pas médium pour rien.
Nie jesteśmy mediami po nic, mamy dar, by pomagać.
Euh, on a aussi un don pour aider.
Ja pomagam ludziom od trzydziestu pięciu lat.
Et moi, ça fait plus de trente-cinq ans que j'aide les gens, en fait.
Czy była pani ciekawa, jak to się tam odbywa?
Et comment ça se passe là où vous avez été curieuse de savoir comment ça se passait?
We mnie nie ma ciekawości, bo u mnie to wszystko jest zupełnie naturalne.
Non, mais il n'y a pas de curiosité parce que c'est d'une nature profonde.
Vous faites aussi de l'écriture automatique?
Praktykuje pani pismo automatyczne?
Oui.
Tak.
Comment ça se passe?
Jak to się odbywa?
Vous mettez un, vous prenez un, un stylo, une feuille?
Bierze pani długopis? Biorę czystą kartkę, długopis, który ledwo przytrzymuję.
Alors, je prends ma feuille, voilà, vierge, je prends mon stylo que je tiens à peine.
Ouais.
Co jest niesamowite, a zauważyli to ludzie, to znaczy osoba, która była obecna, to nie jest twoja twarz.
Ce qui est incroyable, ce que les gens ont remarqué, enfin, la personne qui peut être là au moment où je le fais, me dit, c'est pas ton visage. Alors ça peut paraître bizarre, ce n'est pas mon visage.
To może wyglądać dziwnie, ale to nie jest moja twarz.
J'ai quelqu'un d'autre.
Staję się kimś innym. Moja twarz jest inna.
Mon visage est différent. C'est l'écriture, moi je, je fais en ce moment avec mon compagnon, c'est l'écriture de mon compagnon.
Teraz piszę z duchem mojego partnera i to jest jego charakter pisma, a nie mój.
C'est pas la mienne.
Ah ouais.
Et idem pour les autres, c'est pas du tout les mêmes écritures.
I tak samo jest w przypadku innych komunikatów. Każde pismo różni się od siebie. A budowa zdania?
Et les tournures de phrases, la façon de...
Mój partner był pisarzem.
Incroyablement. Alors une personne, lui, il était écrivain, ses proses est magnifique.
Jego proza jest piękna. Ja nie potrafiłabym tak pisać. On to napisał i podpisał.
Moi, je n'aurais pas été capable de l'écrire.
To jest ten sam podpis.
Il me l'a écrit et me l'a signé.
Et la signature?
Donc la signature, c'est la même, donc forcément,
Mogłabym pokazać i nie ma fałszu.
C'est la même.
ouais.
To jest niemożliwe zrobić coś takiego, a w każdym razie ja nigdy nie podpisywałam się za niego.
Je pourrais le montrer, il n'y a pas de faux. C'est impossible de faire ça. En tout cas, moi, j'avais jamais fait sa signature. Hein.
Gdy to pani robi, czy jest pani w jakimś rodzaju transu?
Vous êtes dans une espèce de transe quand vous faites ça, ou c'est... Euh...
Ah oui, oui, complètement.
Tak, całkowicie.
Je suis pas moi, je suis lui.
Nie jestem sobą, jestem nim.
Vous vous souvenez quand même ce que vous écrivez?
Czy pamięta pani to, co piszę?
Pas tant. Des fois, je ne sais même pas quel mot va venir après.
Niekoniecznie. Czasami nie wiem, jakie będzie kolejne słowo.
Et je me, je me relis.
Vous l'entendez pas avant. C'est vraiment le stylo qui bouge
To naprawdę długopis sam się
C'est
tout seul.
rusza?
ça, c'est le stylo qui bouge.
Dokładnie tak, to długopis sam się porusza.
C'est ça, c'est quelque chose de... J'ai toujours fait, je suis dans ça depuis toujours.
A gdy to pani robi, czy widzi pani ducha poruszającego długopisem, skoro pani widzi i słyszy?
Et quand vous le faites, est-ce que vous voyez le défunt qui pousse le stylo? Comment vous voyez, vous entendez, vous
Nie,
Oh ben non, c'est lui
écrivez?
bo wtedy on
qui est dans moi.
Ah d'accord.
jest we mnie.
Après, par contre, je suis fatiguée.
Ale później jestem zmęczona, potrzebuję
Hein.
Ah oui.
cukru, muszę się naładować, jestem kompletnie padnięta, jakbym robiła coś szalonego.
Faut du sucre, hein. Il me faut, il faut, il faut que je me ressource, il faut que je suis euh, H S, H S, comme si j'avais été faire un truc de, de folie. Il faut croire à ce genre de choses.
Trzeba wierzyć w takie rzeczy.
Il y a des gens comme moi, comme d'autres, il y en a beaucoup qui ont ce don incroyable, magnifique, parce que c'est quand même un, un don, euh, c'est beau.
Dużo jest ludzi takich jak ja, posiadających ten wspaniały dar. To jest piękne, trzeba go nosić z dumą.
Il faut le porter, mais il faut être fier de ça.
Zajmuje się pani także jasnowidzeniem?
Donc vous faites de la voyance aussi alors.
Tak.
Vous êtes guidé par les défunts, par euh, des guides?
Kierują panią duchy zmarłych, przewodnicy?
Des guides, des guides spirituels, c'est pour ça que je me dis médium spirite, parce que
Przewodnicy duchowi. Mogę używać kart, ale mogę
D'accord.
moi, bon, j'utilise les cartes, mais je peux aussi prendre la main et, et ne pas avoir de support.
też spojrzeć na czyjąś dłoń bez korzystania z dodatkowych pomocy. Co pani czuje, trzymając dłoń?
Et la main, qu'est-ce que vous ressentez?
Odczuwam wibrację, energię tej osoby, czy jest introwertykiem albo ekstrawertykiem i potem wszystko samo przychodzi.
Alors, je ressens les ondes, les ondes de la personne, l'énergie qu'elle peut développer. Euh, si elle est introvertie, extravertie, euh, donc après, à partir de ce moment-là, il y a tout qui vient. Alors ça, on ne peut pas le faire avec tout le monde.
Ale nie da się tego zrobić ze wszystkimi.
Ouais. Il y a des gens qui m'ont dit, euh, ah non, pas du tout, parce que ces gens-là arrivent, sont déjà faussés.
Są ludzie, którzy powiedzieli mi, nie, to nie tak. To dlatego, że ci ludzie już przybywają źle nastawieni.
Ils sont trop sûrs d'eux, ils arrivent, ils sont fermés, ils me font non, non, non.
Są zbyt pewni siebie, są zamknięci w sobie i mówią nie, nie, nie.
Moi, à un moment donné, je ne peux pas.
To dlatego, że nie wierzą.
C'est quand ils n'y croient pas, en fait.
C'est ça, c'est ça. C'est des gens fermés à ce que vous allez pouvoir exposer comme ressenti.
Dokładnie tak, są zamknięci na to, co zamierza im się wyłożyć. Jeśli osoba jest zbyt zamknięta, ja wszystko zatrzymuję i mówię, że tego nie zrobimy.
Et à un moment donné, si la personne est trop fermée, moi, j'arrête tout.
I w pewnym momencie nie mogę kontynuować.
Et je dis, on ne le fera pas.
Pani też słyszy, mówią do pani, ale jak do pani mówią?
Et vous entendez donc vous aussi. Il vous parle. Et là, il vous parle comment? C'est une voix dans, une petite voix dans la tête.
Czy to jest jakiś mały głos w głowie?
C'est ça.
Dokładnie tak, jakbym miała w głowie nagranie.
C'est comme si j'avais un <laughs> enregistrement qui m'était...
Wszyscy przychodzą, podają mi informacje.
Euh, voilà. J'ai tout le monde qui, qui vient, qui me donne des infos.
Czasami to mogą być ludzie z drugiego krańca świata.
Et ça peut être des gens du bout du monde, des fois. Il y a des gens, par exemple, moi, c'était une dame qui était d'origine portugaise.
Na przykład kiedyś była u mnie pani portugalskiego pochodzenia. Nie mogłam znać jej rodziny.
Je ne peux pas connaître sa famille. Et je pars et je ne sais pas comment m'expliquer.
A ja mówiłam, że jest tu duch jakiegoś Paulo, że nie czuje się najlepiej.
Je pars et je dis, il y a un Paolo. Euh, oh, je dis qu'il va pas bien. Elle me dit, c'est pas mon mari.
Ona, że to tata jej męża.
Voilà.
A ja później już nie wnikam.
Après, euh, savoir pourquoi je ne cherche pas, moi, c'est le tout, c'est d'apporter à l'autre le bien-être.
Najważniejsze jest oddać ludziom dobre samopoczucie. To, co przekazuję innym, wykorzystuję także dla siebie.
Ce que moi, je peux dire aux autres, je le mets en Pour moi. On ne peut pas sauver aussi le monde, on sait.
Równocześnie nie da się zbawić świata. Czasami ktoś mi mówi, ale skoro wiedziałaś o twojej siostrze, skoro wiedziałaś o twoim ukochanym, czemu niczego nie zrobiłaś?
Alors des fois, on m'a dit, mais si tu savais pour ta sœur, si tu savais pour ton chéri, pourquoi t'as rien fait?
Bo jest przeznaczenie.
Et que la médium, elle ne peut pas. On peut. Alors ça aussi, je veux bien que les gens comprennent.
Chciałabym, aby ludzie to dobrze zrozumieli. Możemy powiedzieć, uwaga, uważaj na to, ale jeśli ma to wrócić, to wróci.
On peut dire, attention, fais attention à ça. Mais si ça doit revenir, ça reviendra.
Możemy jedynie odwlec w czasie niektóre sytuacje.
On recule juste l'échéance de quelque chose, d'une scène.
Vous croyez au libre arbitre?
Ale czy mimo to wierzy pani w wolną wolę? Tak, ale tu mówię o historii, która ma się powtarzać.
Oui, mais c'est pas tant, c'est une histoire qui doit se répéter.
Możemy się od niej odsunąć.
Alors on peut, tout doucement, on va s'éloigner. Comme je dis aux gens, bon, aujourd'hui, je ne veux pas prendre ce chemin.
Mówię do ludzi, dzisiaj nie chcesz podążać tą drogą?
Dommage.
Szkoda, ale powrócisz do tego.
Mais tu y reviendras. Mais les gens me disent, c'est vrai.
Ludzie mówią, to prawda, odwlekałam sześć miesięcy, ale znowu wróciłam do punktu wyjścia.
J'ai repoussé six mois, mais je suis de nouveau dans le, le même schéma.
A poza tym jest przeznaczenie.
C'est des schémas. Après, il y a un destin.
Le moment de la mort, il est déjà écrit.
Śmierć jest już przewidziana?
Bien sûr, de la naissance.
Oczywiście od urodzenia. Wszyscy mamy wyznaczoną jakąś drogę.
On a tous un, un tracé. Il y a des gens qui vont vieillir cent ans, encore d'autres même qui abusés cent dix-neuf ans.
Niektórzy będą starzeć się sto albo dłużej, sto dziewiętnaście lat, natomiast inni odejdą w sile wieku, w chorobie.
Mais, et puis il y en a d'autres qui vont partir dans la fleur de l'âge, maladie.
Oczywiście jesteśmy zaprogramowani.
Euh, voilà. Bien sûr qu'on est, on est programmé de toute façon.
Cały wywiad w języku francuskim można obejrzeć na francuskojęzycznym kanale na YouTube, link zamieszczam w opisie. I chciałem dodać, że ja nie zgadzam się ze wszystkim, co powiedziała ta pani, to znaczy niektóre fragmenty wyciąłem, żeby tutaj za bardzo nie mieszać, ale jednak gdyby ktoś się zdecydował obejrzeć po francusku cały wywiad, to też chciałem podkreślić, że pani medium powiedziała, że samobójstwo jest częścią przeznaczenia, ale to nie jest prawda. To nie jest prawda, ponieważ z literatury spirytystycznej wynika, że duchy samobójców ponoszą przykre konsekwencje swojego czynu. Więc nie można mówić, że samobójstwo jest naturalnym sposobem odejścia z tego świata materialnego. Samobójcy cierpią, duchy samobójców cierpią. Nie wiem, skąd taka opinia, ponieważ nie pierwszy raz z nią się spotykam, ale jest to zupełnie nielogiczne. W życiu człowieka rzecz, która może być zaplanowana i to może być przeznaczenie, mianowicie okoliczności, które będą sprzyjać samobójstwu, na przykład utrata majątku, utrata rodziny, bądź jakieś inne wydarzenie, gdzie człowiek może chcieć rzeczywiście skończyć ze sobą, ale to jest tylko próba. Człowiek ma obowiązek um, przeciwstawić się temu dążeniu do unicestwienia samego siebie. I to może być przeznaczenie, ale śmierć sama w sobie tego rodzaju przeznaczeniem nie jest. I warto o tym pamiętać, aby, no nie wiem, no naprawdę nie wiem, dlaczego, dlaczego te, te, te niektóre osoby opowiadają takie rzeczy. Albo one się mylą, albo Kardec się mylił. No ja wierzę Kardecowi, więc taka jest moja opinia. Zachęcam do subskrybowania konta i zezwalam na powielenie materiału wideo oraz jego publikację w całości na innym kanale.